W dniach od dwudziestego pierwszego maja do dwudziestego czwartego przebywałem w Rzymie i brałem udział w spotkaniu dwóch gremiów, to znaczy najpierw jako delegat Konferencji Episkopatu Polski na dorocznym sześćdziesiątym piątym spotkaniu Konferencji Episkopatu Włoch, które odbywało się w auli synodalnej na Watykanie. Poświęcone było przede wszystkim refleksji nad kolejnym etapem programu duszpasterskiego poświęconego wychowaniu, który tym razem skupiony był przede wszystkim na refleksji na temat, jak formować wychowawców w różnych kręgach, zwłaszcza w tych kręgach parafialnych, do podejmowania różnej pracy wychowawczej z dziećmi i młodzieżą. Natomiast po zakończeniu tego spotkania brałem udział w dwudziestym drugim posiedzeniu Papieskiej Rady do Spraw Migrantów i Uchodźców. Była to dwudziesta druga sesja plenarna w dwudziestopięcioletniej historii tej rady. Więc spotkanie to miało także charakter jubileuszowy. Byliśmy na mszy świętej jubileuszowej sprawowanej w kościele Matki Bożej na Zatybrzu, dziękując za dwadzieścia pięć lat tej pracy Rady, która dzisiaj kierowana jest przez księdza kardynała Vegliò. Tematem tej rady była refleksja z kolei nad przygotowywanym dokumentem razem z papieską Radą Cor Unum na temat emigrantów, migrantów przymusowych, a więc tych, którzy opuszczają swoją ojczyznę z różnych powodów związanych właśnie z takimi czy klęskami żywiołowymi, czy wojną, czy też innymi racjami, w których mieści się po prostu to słowo przymus emigracji. Na tym spotkaniu też mieliśmy możliwość zapoznania się z taką para-, panoramą, szeroką, światową panoramą emigracyjną różnych sytuacji, które dzisiaj na wielu kontynentach mają po prostu miejsce, dotyczącą emigrantów i podróżujących.